Ludzie, uciekajcie! Doktory jadą! Stalinka! Do szpitala zabierać, chowajcie się! Ludzie!
Witam serdecznie w sobotę po południu. Jest to dziwny czas na publikowanie, ale stwierdziliśmy z kolegą, z którym współtworzymy ten kanał M K M Wideo... Ojej, zawsze mam problem z tym, żeby to wypowiedzieć. M K M Videoblog Głosowy. Jest to skomplikowana nazwa. Wydawało nam się kiedyś, że będzie chwytliwa i zobaczymy. Na razie, na razie czekamy, czekamy na jakby wzrost popularności, no ale, ale działamy i stwierdziliśmy, że w czasie, kiedy, kiedy mamy do czynienia z zarazą, wielu z Was pewnie będzie siedziało w domu i zresztą słusznie prawdopodobnie, ja też siedzę w domu, kolega też siedzi w domu i wymyśliłem, że zrobię spontaniczny przegląd internetu. Jest to dość późna godzina, ale długo mi zajęło, zanim ogarnąłem te wszystkie techniczne rzeczy, typu co zrobić, żeby było mnie tutaj widać. Ale się udało, jak widzicie, także możemy się cieszyć y, tym sukcesem i przejść do y, przeglądu internetu. I tak y, będzie to dzisiaj dosyć spontaniczne i improwizowane, ponieważ y, bardzo często to jest najlepsze, ale też nie miałem wyboru, więc y, będę musiał improwizować. No więc y, co chciałem powiedzieć, że y, przeglądnąłem sobie y, Pudelka, bo jest to moim zdaniem najważniejsza strona, jeśli chodzi o informacje. Najlepsza, najbardziej klasyczna i wybrałem parę bardzo ciekawych artykułów i yy, myślę, że będziemy mogli razem sobie je obejrzeć. Chciałem uniknąć tematu, chciałem jakby dzisiaj nie, nie, nie odnosić się do tematu koronawirusa, no ale niestety jest to nieuniknione, bo praktycznie y, nic innego nie ma. I od razu mamy tutaj ciekawą informację. Otóż Natalia Siwiec wygrzewa się w Meksyku, a internauci grzmią. Jak można reklamować sukienki, kiedy na świecie dzieją się takie rzeczy? I teraz tak, dowiadujemy się, że Natalia Siwiec, wspaniała, wspaniała Polka, wspaniała artystka, wspaniała osobowość, nie wiem co jeszcze można powiedzieć, ale pewnie wiele. Jak możemy przeczytać, rajska sceneria świetnie sprawdza się też do licznych sesji zdjęciowych, podczas których Natalia zareklamować może na Instagramie kolejne produkty. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że w końcu jej obserwatorzy zaczęli domagać się głosu Siwiec w sprawie koronawirusa. I to jest właśnie to, na co wszyscy czekamy, bo problem z koronawirusem jest taki, że ciężko znaleźć jakieś naprawdę wiarygodne źródło informacji. Są takie, ale jest trudno je znaleźć, ale gdyby się Natalia Siwiec wypowiedziała, To przynajmniej moglibyśmy pewne wątpliwości rozwiać. Przypomnijmy, że szalejąca również w Polsce pandemia zbiera coraz większe żniwo. Jest to oczywiście pewna hiperbolizacja, bo odnotowano już dwa przypadki śmiertelne. Czy jeśli taki żniwiarz poszedłby w pole i zebrałby dwa kłosy zboża, to czy to byłoby wielkie żniwo? No ale to nieważne, jest to czarny humor, którego nie chciałbym unikać. I tutaj co napisali zarzucający Natalii ignorancję i egoizm internauci. Na przykład, jak tak można wstawiać zdjęcia sukienek promujących markę, wygrzewać się na słońcu z uśmiechem na twarzy? Egoistyczne podejście również do swoich obserwatorów. Może włącz, włączy pani wiadomości i zobaczy, co się dzieje na świecie. Ilu ludzi narażonych jest na śmierć? A nie, no trzeba zarobić. Zapomniałam. Albo pani ignorancja i stosunek do tego, co się dzieje w kraju, pokazują, jakim naprawdę jest pani człowiekiem. Jak można reklamować sukienki i jakieś głupoty, kiedy dzieją się takie rzeczy? I sobie tak pomyślałem, że na przykład w Syrii bombardowane jest Aleppo. Wygląda ono mniej więcej tak jak na przykład y, Warszawa po Powstaniu Warszawskim. I wtedy jest okej, nie? I wtedy można wszystko robić. Ale jak jest pandemia koronawirusa, jaki jest problem? Ludzie się boją tego, że to może ich dotyczyć. Bo jak tam sobie giną ludzie w innym świecie, prawda? Na innych kontynentach, to jest okej, nie ma się co przejmować. Można wtedy reklamować, nie? Ale teraz nie można. Ja uważam, że zarabiać trzeba. Ktoś zarabia w ten sposób, to czemu nie? Jestem zdziwiony, że bronię Natalii Siwiec. Idźmy dalej. Nie chciałem na początku mówić o koronawirusie za bardzo, no ale nie da się pominąć tego tematu, bo są wspaniałe informacje. Na przykład wspaniała informacja jest taka, że ezoteryczna Monika Zamachowska radzi, jak poradzić sobie z koronawirusem. Wejdźcie na stronę internetową i skorzystajcie z przekazu energetycznego. I jest to, dowiadujemy się, portal, który jest prowadzony przez pana Zbigniewa Nowaka, czyli pana od rąk, które leczą. To mi się <laughs> kojarzy od razu tylko z jednym, że y, chyba pierwszy, pierwszy tekst o Chucku Norrisie to był taki: Zbigniew Nowak, ręce, które leczą, Chuck Norris, nogi, które kaleczą. Jeśli pamiętacie wspaniałe czasy, to jeszcze były właściwie czasy sprzed memów, to po prostu były teksty, które opowiadało się na, opowiadało się w szatni przed W F-em. Było to jedno z najwybitniejszych zjawisk społecznych, czyli, czyli teksty o Chucku Norrisie. I chyba mój ulubiony tekst o Chucku Norrisie to był tak, nawiasem mówiąc, że Chuck Norris nie robi pompek, tylko odpycha ziemię. Wracając do tematu, zobaczmy, co powiedziała Monika Zamachowska. Wiem, że bardzo się martwicie. Sama jestem załamana zamknięciem szkół, odwołaniem premiery teatralnej męża z moich spotkań operowych. Niestety wygląda na to, że musimy wytrzymać. Myjcie ręce, dezynfekujące przedmioty, których dotykacie, szczególnie metalowe. A potem wejdźcie na stronę I skorzystajcie z przekazu energetycznego. Przyjaźnię się ze Zbyszkiem Nowakiem od dwudziestu pięciu lat. Wiele razy uchronił mnie przed chorobą, również przed atakiem paniki. Wierzę w energię i dobroczynny efekt jej działania. Polecam wam kontakt. Trzymajmy się. To bardzo ciekawe, ponieważ mm, zawsze mi się wydawało, że pani Monika Zamachowska jest głupia. Że, że jest po prostu idiotką. I ten artykuł nie rozwiał moich wątpliwości. Dobra, nie mamy czasu, trzeba się streszczać. A mamy jeszcze kilka wspaniałych wiadomości. I przejdźmy teraz może do tego. No niestety. Niestety, ale trzeba się trzymać tematu koronawirusa, ponieważ właściwie nie ma innego. W rozmowie z Pudelkiem żona detektywa Rutkowskiego opowiedziała o problemach, które napotkała w trakcie powrotu z misji w Grecji. W ogóle zastanawiam się, o jaką misję chodzi. Dobra, to nieważne. Ja tutaj tylko chciałem zwrócić uwagę na wspaniałą po prostu stylizację pana, pro-, pana profesora Rutkowskiego. Pana detektywa Rutkowskiego. I zobaczmy. I tutaj bez okularów. I tutaj znowu w, w pełnej stylizacji, całej na szaro. Coś pięknego. Informacja, że bracia Collins. Tutaj mamy, że Rafał żalił się, że nie mógł liczyć na żadne przekąski ze strony produkcji. Nie wiem, kto to jest Rafał. Znam kilku Rafałów, ale tego nie znam. Dobra, to nie jest ważne. Coś ciekawego znowu. Otóż ciężarna Katy Perry. To bardzo ciekawe, nie wiedziałem, że ona jest w ciąży. Generalnie ja się tymi rzeczami nie interesuję za bardzo, więc, więc jakby mam takie świeże spojrzenie. Więc bardzo dużo rzeczy będzie dla mnie zaskakujących, nie dziwcie się. Otóż ciężarna Katy Perry opuszcza Australię, chroniąc się przed koronawirusem za pomocą poduszki. I tutaj mamy artykuł oparty na zdjęciach. I co ciekawe, wokalistka ostatnie dwadzieścia cztery godziny spędziła zamknięta w hotelu, w którym wcześniej mieszkali zarażeni Tom Hanks i jego żona. Czyli jest jakaś, jest jakieś ryzyko, prawda? I tu jest bardzo ciekawe zdanie. Ryzyko zarażenia jest jednakowe zarówno w przypadku zwykłych obywateli, jak również znanych na całym świecie gwiazd czy koronowanych głów. W ogóle strasznie długie są te informacje, więc skoro tutaj było takie zaznaczenie, że chodzi o zdjęcia, to y, zobaczmy, jak Katy Perry y, chroni się za pomocą poduszki. No, to bardzo ciekawe. Swoją drogą nie wiedziałem, że Katy Perry jest w ciąży z Orlando Bloomem. Orlando Bloom to, to bardzo znany aktor. W ogóle to jest męczące. Oglądanie, oglądanie Pudelka jest takie wyczerpujące energetycznie, że tak nawiążę tutaj do Moniki, do pani Moniki. I jest to po prostu taki wysycacz energii, ponieważ po prostu przeżywanie tych problemów, tych celebrytów, którzy Jak się to właśnie dowiedziałem, również są narażeni na koronawirusa, tak jak zwykli obywatele. Chciałoby się powiedzieć, tak jak zwykli śmiertelnicy. Jest dla mnie też informacją, która w jakiś sposób mnie ciąży, ciąży mi jakoś w jakiś sposób. Jeszcze jedna informacja bardzo ciekawa dotycząca koronawirusa, czy koronawirusa. Otóż Maja Rutkowski ratuje się przed koronawirusem płynem na hemoroidy. Spryskuję sobie twarz i ręce. Po pierwsze, nie wiem, kto to jest Maja Rutkowski. Wiem tylko, że powinno się mówić Maja Rutkowska. I czytamy tutaj w artykule, że podczas gdy większość osób ze świata show biznesu odwołała wszystkie ważne wydarzenia, w tym wyjazdy za granicę, zaszywając się w domu, Maja Rutkowski nie zamierzała zrezygnować z zaplanowanego urlopu. Żona najpopularniejszego polskiego detektywa bez licencji postanowiła udowodnić, że nie boi się żadnej pandemii i wybrała się z ukochanym na kilkudniową randkę do Aten. Czyli wszystko się wyjaśnia. Maja Rutkowski jest żoną detektywa bez licencji Rutkowskiego. Co dalej? Dowiadujemy się, że, że przez ostatnie kilka dni zapobiegliwa Maja spryskiwała się preparatem roślinnym sporządzonym z oczaru wirgli-, z oczaru wirginijskiego, wierząc, że uchroni ją przed zarażeniem. Środek o działaniu ściągającym oraz odbudowującym i regulującym funkcję skóry stosuje się między innymi w leczeniu hemoroidów. Mamy tutaj dalej cytat. Ja cały czas z oczarem. Już mało mi go zostało, to już trzecia butelka. W podróży cały czas go używam. Zabija wszystkie szczepy wirusów i bakterii. Spryskuję sobie twarz i ręce. To, co właśnie przeczytałem, nie wymaga komentarza. Dlatego nie będę tego komentował i przejdę do ostatniego artykułu, który, który jakby, mam nadzieję, że trochę odciąży nas i po prostu spowoduje, że będziemy mogli uwierzyć, że to świat nie kręci się wokół koronawirusa i dzieją się też inne ważne rzeczy. By nie zapominajmy, że to, to nie jest koniec świata, że, że koronawirus jest problemem, trzeba starać się z nim jakoś radzić, ale prawdopodobnie nie umrzemy. Cała ludzkość nie umrze i nie zapominajmy, że oprócz tego problemu koronawirusa są też inne problemy. I na przykład Hubert Urbański ma taki problem. I tutaj czytamy, że zarośnięty Hubert Urbański walczy z dziecięcymi fotelikami, sprzątając samochód. Widzimy tutaj walkę rzeczywiście, szczególnie tutaj na tych dwóch ostatnich zdjęciach. Mamy tutaj metaforę walki, czyli zmagania się, czyli tak naprawdę życie jako walka. I nawet najprostsze rzeczy, jeśli mamy odpowiednio negatywne nastawienie, Można potraktować jako walkę, jako trudność, jako problem. I co tutaj czytamy? No to dowiadujemy się na pewno, że ma pięćdziesiąt trzy lata, czego też nie wiedziałem, że rozwiódł się w dwa tysiące trzynastym roku. O, to jest bardzo ciekawe. Hubert ze swoją drugą żoną rozwiódł się w dwa tysiące trzynastym roku, na zakończenie porównując ją na łamach Newsweeka do Hannibala Lectera. I to jest bardzo ciekawe. Od razu mamy tutaj takie resume. Mamy taką, taki pretekst, niby głupia historia, prawda? Ale za tym kryje się po prostu całe życie Huberta. Bo tak naprawdę wszystko, co robimy, ma wpływ. Ma wpływ na całe nasze życie. Jest to jakby pewnego rodzaju, jest to jakby pewnego rodzaju koło hermeneutyczne, prawda? Że całe życie ma wpływ na to, co się dzieje. Każdy, całe życie ma wpływ na każde wydarzenie, ale każde wydarzenie ma też wpływ na całe życie, prawda? I wydaje mi się, że można tutaj potraktować to jakby te nasze spotkania przyszłe, które być może, y, będą w jakiś sposób cykliczne, ponieważ y, mi się podoba ta formuła i ja się będę dobrze bawić. Mam nadzieję, że wy też. Chyba na tym zakończę. Y, zrobiło się z tego całkiem sporo minut. Chciałem tylko powiedzieć, że, że, że warto szukać głębi nawet w najpłytszych pozornie wydarzeniach i informacjach. I trzymajcie się, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Cześć. A, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału.